This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide, it's where my demons hide. Don't get too close, it's dark inside. It's where my demons hide, it's where my demons hide.
Hej, cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony LegioN. Chciałbym was dzisiaj zaprosić na następny odcinek z przygód mego krzyżowca. Dzisiaj tym razem przejedziemy sobie na udręce piątce z kolegami e, z drużyną. E, witam Iron Tom trzynaście,
Cześć, witam wszystkich.
e, mister Kozi
Dzień dobry.
i będzie z nami jeszcze grał Archanioł, który był w poprzednim odcinku. E, na Skype'ie go nie będzie, ale na pewno będzie nam towarzyszył tutaj duchowo, jak i mentalnie, jak i fizycznie. No dobra, to co, lecimy sobie pomału. Myślę, to będzie raczej taki spokoj, spokojniejszy runik, jako że lecimy w cztery mocne osoby. No to, mm, gdzie mogli sobie chwilę pogadać na spokojnie.
Mhm.
No dobra, gdzie my sobie mamy? Muszę odrobinę przyciszyć.
Jaki temat dzisiaj pierwszy będzie?
Właśnie, youtuberzy.
Chodź.
Powiedz, o czym chcesz rozmawiać.
Pierwszy mój, pierwszy mój temat to będzie ściszenie.
Zaproponuj coś.
<laughs>
Ściszenie gry, bo <laughs> mi kurna waliło w słuchawkach.
Uh-huh.
No, sprawnie idzie, bardzo ładnie. T pięć.
A, pewnie.
Lecimy sobie w, czwór- w cztery osoby.
Uh-huh. Mamy dość dobrego szamana, co nie?
A tak, Archań, z Archaniołem leciałem w ostatnim odcinku, bardzo przyjemnie się z nim gra, dużo robi. Praktycznie z...
Wiesz, ogólnie, ogólnie, ogólnie z szamanem szybko się farmi.
No, szamany to potęga.
Tak, niestety teraz szaman jest przesadzony.
Czy niestety. Na razie jest dobrze, ale
Znaczy, nie, nie, ja nie mam pretensji do szamanów czy coś. Ja bardzo lubię grać z szamanami. Piątka jest light.
Eks ekspres, ekspresowe rozgrywki są z takimi szamanami, naprawdę, no.
naprawdę są mocni, są mocni. Te fetysze, w ogóle manipulacja potworami strasznie dużo daje, nie?
Uh-huh. Straszny D P S mają.
Dokładnie tak.
Ale znaczy, trochę niefajne jest to, że ograniczyli jakby buildy albo do żab, albo do fetyszy, tak?
Przedszkole ma straszny D P S. No tak, ale wiesz, wiesz dobrze, że Blizz, że
Ciężko jest samemu zrobić.
O.
Blizz co jakiś czas po prostu, e, że tak powiem, coś musi znerfić, tak? Zresztą z... O, zamroziło mi.
Gdzie?
Zresztą z... A ja jestem za murkiem, nie mogę przyjść. No dobra, już.
Ró- Różnie bywa, szczerze mówiąc. Zależy jak, pod jaki build się sam szaman ustawi, to takie, takie role spełnia podczas rozgrywki.
Tutaj on jest.
Aha, tu w ogóle mieliśmy elitę, ja nie zauważyłem elity.
Mhm.
Właśnie ja też tak coś tam żeśmy bili i szukałem go.
A. Mhm. Nie no, ja widziałem, że jest elita, bo miałem murki, tak? No, ogólnie, znaczy szaman, szaman ma jedną rolę.
Zabijać.
<laughs> Tak, robić wielki D P S.
Za zabijać, jak, jak i każdy.
Strasznie mocny, strasznie mocny jest szaman.
Tak jak kiedyś, tak jak kiedyś Wiz miał tylko jeden. Teraz jest niestety Wiz nie jest już na pierwszym miejscu pod względem D P S-u.
Dokładnie. Tylko
Chociaż też robi dość, dość dobry. Ale już tak,
Dokładnie tak.
robi, robi dobry, na Arkonie szczególnie, nie?
tak, ale, ale nie taki jak kiedyś.
Iron, jak się czujesz dzisiaj w roli gościa? Powiedz mi, jakie to, jakie to uczucie jest być u kogoś w odcinku?
Jak się czuję w roli gościa? Wiesz co, ja już nagrałem prawie tysiąc odcinków z różnych gier, więc to już nie robi na mnie żadnego wrażenia. Nagranie jeszcze jedno, więc normalne.
Normalne, w porządku jest, tak?
Ja, ja już, ja już wiesz, jak zaczynam nagrywać, to mi się włącza gadka i nie mam z tym problemu.
Pewnie, że tak. Lecimy sobie pomału, jak widać mamy procent dwadzieścia. Głównie ten... Lecimy, gadamy sobie, tak? I przy okazji tutaj bijemy te moby.
Bez spiny. <laughs> Dzisiaj nie gra najważniejsza, tylko rozmowa.
Bez... spiny. Tak, pogadamy sobie, omówimy kilka rzeczy istotnych. Yy, Powiedzcie mi, na pewno słyszeliście o patchu dwa zero jeden. Yy, przepraszam, dwa jeden to już jest patch.
Oho.
Nieskończone rifty, nieskończone rifty, tak.
dwa jeden, tak? No nie.
Co, co w nim będzie ciekawego? <clears throat>
No to co powiedział Kozi, nieskończone rifty.
Bardzo mnie ciekawi sama, znaczy motyw, tak, że im dalej, tym trudniej, ale wydaje mi się, że na początku będzie to przesadzone. Znaczy, jak już jest trudno, na przykład na T sześć tutaj na przykład, tak?
Oho.
Na T sześć już jest trudno zrobić szybko yy, szczelinę, sprawnie, no żeby to szło bez problemów, powiedzmy, tak?
I sprawnie ten riff, tak? Tak jak teraz nam na piątce, prawda?
No na przykład, tak?
Tak, tak.
Powiedzmy, że to jest T sześć, to wtedy jak tam będzie się zwiększać ta trudność co chwilę, to jest naprawdę... Co poziom będzie większa trudność, przynajmniej z zapewnień twórców, tak ma być, tak?
Mhm.
No tak, na pewno będą się ludzie tam rywalizować jakoś ze sobą, prawda?
Wydaje mi się, że...
Kto dalej zajdzie.
Wydaje mi się, że... No tak, ale wydaje mi się, że będzie to... Znaczy jest to dobra idea, ale na pewno do dopracowania z tego, co tam widziałem na forach, co ludzie pisali, nie?
Mhm.
Mhm.
Ogólnie, ogólnie coś nowego i fajnego. No, zamroziło.
Każdy mamy jakieś tam elity, po kolei lecimy sobie, procent jest trzydzieści jeden. No panowie, ja myślę, że ma, będziemy mieli czas koło dziesięciu minut, ja tak się szacuję. Bo zobaczcie, w jakim tempie te elitki lecą.
Zobaczymy.
Praktycznie pojawiają się i znikają.
Nawet nie, ja nawet nie używam objawienia, tak, żeby...
O, ładnie.
Nie ma w ogóle co się spinać, że tak powiem.
A,
Nie no, tutaj kolega szaman nam rzuca voodoo i, i ten.
tak, Archanioł bardzo dobrą robotę robi, bardzo fajnie. Zapraszam na Skype'a oczywiście następnym razem, jeżeli będziesz miał ochotę.
Normalne to potęga.
Um,
A i, i, i wtedy e, wszystko leci na hita.
gdzie nam się przyjemnie grał. Chodź.
Mamy dwie elity.
Chodź tutaj, Kozi, troszeczkę na dół.
Idę, idę.
Aha, tutaj idzie.
A ja mam do was pytanie. Co myślicie na temat...
No.
Yy, sekundę, bo nie zamroziło. Na temat buffów, nerfów postaci. Co według was powinno być zbuffowane? Znaczy postać, albo skill, może, no cokolwiek. Takie mam odczucia, że mnich jest trochę za... odstaje.
Ale Blizz już, po, Blizz już...
Odstaję pod względem D P S-u, jak według mnie.
Aha, tak.
E...
Mhm.
Resy są ok. Resy można ładniej zrobić, prawda?
Wytrzymałość w ogóle mnicha, prawda.
Wytrzymałość, tak. No, wiecie co, ja, ja nie wiem, czemu ja mówię resy. Dla mnie resy to jest wytrzymałość, tak?
<laughs> Odpo- odporności, wytrzymałość. Teoretycznie słowo ma to samo znaczenie, prawda?
Tak, dokładnie. Tak, tak, ale ogólnie, ogólnie wydaje mi się...
Ale w Diablo ma inną te...
Tak, ja wiem. Jakieś takie moje, wiesz...
Widzi mi się, nie?
Tak, tak. Ogólnie powiem ci, że już jest powiedziane, że będzie wzmocniony mnich pod względem D P S-u.
Właśnie będzie, ale teraz pytanie, czy oni dadzą mu lepsze przeliczniki, bo przeliczniki niby...
Przypuszczam, że tak.
Bazowe przeliczniki w Diablo są niby te same, bo obrażenia od broni i tak dalej, tam wszystko się procentowo wylicza, tak?
Powiem wam tak. Ja tu biegnę i na nagraniu nic nie będziecie widzieć, co się dzieje.
Ale,
Ja tu biegnę, jakieś ognie z lewo, z prawo. Powiem wam, że leci to wszystko. Ee...
ale mimo wszystko, Iron, ile masz aktualnie, powiedz mi tego, inteligencji, inteligencji, inteligencji.
D P S-u mam pod dziesięć tysięcy? Czekaj, już sobie zobaczę. W tym momencie mam D P S-u mam dwa tysiące sto, inteligencji mam dziewięć i pół tysiąca prawie i res, y, wytrzymałości dwadzieścia dwa
O.
dziewięć i pół, bo ty tam masz set tego Jara, czy jak on tam ma, to on daje pięćset, nie?
dwadzieścia dwa miliony. Wiesz, tak, tak.
No, ja, ja jeszcze tego, ja jeszcze setu na siebie, że tak powiem, nie mam, to będzie pięćset zręczności, będę miał wtedy dziewięć siedemset i powiem ci, że mój D P S będzie sięgać około miliona pięćdziesięciu tysięcy.
Mhm. No to ja mam dwa sto.
Więc to jest naprawdę różnica, nie?
Ja mam dwa sto, tak? Znaczy Wis, Wis słynie z tego, że on ma kupę dopałek, tak? Ja praktycznie mam większość włączoną.
No ale nawet jakbyś zdjął te dopałki, tak? To i tak byś miał więcej, więc to jest trochę takie...
Wiesz co, nie wiem, <laughs> nigdy nie zdejmuję. <laughs>
Aha. Ja właśnie sprawdzałem na tym, na mm, swoim szemranym wizie i powiem ci, że yy, z chyba siedem tysięcy inteligencji, znaczy inteligencją na siedem tysięcy miałem yy, dziewięćset tysięcy obrażeń?
Wiesz, bo to... No? No?
Coś, coś, coś w tym stylu, nie?
No? No?
Więc naprawdę Blizzard musi zbufować tutaj mnicha pod tym względem.
No tak. Nie, ja przypuszczam, że, że dadzą więcej, będą więcej biły skille, tak?
<clears throat>
Konkretne. Pod tym,
Dokładnie.
Znaczy wiesz,
pójdą pod tym kątem, tak? Że, że nie będzie na przykład sześćset procent od błyskawic, tylko będzie, nie wiem, osiemset na przykład, tak?
no to tam wtedy około tysiąca bym oscylował, bo to naprawdę są sześćset procent na mnichu to jest nic.
O.
Mm.
Tak.
Zważyć.
To jest...
Zważcie na jedną rzecz. Jeżeli zbufujecie mnicha pod względem podstawowych umiejętności, tak, że będą więcej bić, e, co może się zdarzyć, jakby taki mnich miał właśnie z, e, wykoksowane takie umiejętności, tak, build pod tam, nie wiem, jakieś tam skille, prawda, i dorzucić mu jeszcze łapkę.
Mhm. Mhm.
On będzie sam wszystko zabijał, jeszcze mu będą mopki padać od wybuchów.
Wiesz co, nie wszyscy chodzą z łapką.
Właśnie, to jest pojęcie, znaczy pojęcie.
Dokładnie.
Ale ja da-, dałem
Dużo, dużo
Wszyscy chodzą.
tylko, dałem, dałem tylko taki przykład.
osób nie chodzi z łapką, tak?
Ja wiem, ja wiem o co chodzi. Powiem ci, że strasznie dużo osób chodzi pod kopniaka, ale mm, albo
Mhm.
A nawet, nawet nie wiem, co to za...
ognistego, albo z błysków, nie? Znaczy, to jest kopnięcie z półobrotu. To jest taki skill, który tam ma przelicznik bodajże siedemset, sześćset siedemdziesiąt procent obrażeń od broni.
Mhm.
I jak się zrobi wszystko na błyski czy ogień, to on wali po dwadzieścia pięć milionów, nie?
Mhm.
Teoretycznie duże, ale powiem ci, że na mobach tego tak nie widać, nie?
No tak. Na samych mobach nie, nie? Ale sam efekt tego, prawda?
Na samych mobach nie widać, ale efekt tego... Efekt tego jest dobry, tak? Bo budujesz się pod ogień, kopa pod ogień, no i reszta skilli też w tym patchu dodali w dwa jeden, no w tym ostatnim patchu dodali, że mm, powalający podmuch, no to to chyba ma każdy mnich, no to już nie oszukujmy się, tak?
No wiadomo.
Yy, nie wiadomo który albo...
No to jest taki typowy, podstawowy skill dla mnicha, prawda?
No tak, zużywa dużo, nie mówię podstawowy, tak?
Tak.
Bo siedemdziesiąt pięć siły dychowej to nie mało, ale każdy go ma.
Mhm.
No i dodali to, że teraz ym, podżywioły albo ogień, albo błyski, albo, już ci mówię, jest zimno, fizyczne, ogień, y, moc święta i błyski, nie?
Chodźcie tu tak troszkę do góry. Bo tam będzie wyjście, bo nie lubię, szczerze mówiąc, tej lokacji, ona jest strasznie, że tak, e, wąska.
Mhm. Jest, jest mało miejsca.
Jak kiedyś był mnich tylko pod błyski albo ogień, to teraz już, no, jest trochę więcej możliwości rozbudowania go, tak?
Tak. Mhm. Możliwości.
To jest fajne, ale i tak za mało bije według mnie w ciągu dalszym.
Tak, tak. Ja widzę, ja widzę, jak na przykład y, robię, nie wiem, U czwórkę albo, y, albo robię sobie na przykład y, U trójkę wizem, a mnichem, no to jest straszna różnica w D P S-ie.
Jest.
Jest straszna. Ja, ja praktycznie y, wizem to instant kill mam wszystko, co nie?
Ale rozpierducha, co? Co, co tu się dzieje? Zobaczcie, praktycznie...
No jakoś trudniej się zrobiło, ja już raz padłem.
Teoretycznie wsz-, wszędzie jakiś efekt, jak nie komety, to mamy ten, to mamy moje wybuchy, tu mamy y, mopki od szamana, wszędzie pełno jest wszystkiego.
No, jest niebiesko masakra.
Jest total, totalna rozpierducha. No.
Niebiesko, czerwono, zielono.
Fajne jest to, że tak, my bijemy tyle, o, a jeszcze to mój, mój wybuch pod łapkę, masakra. Tutaj gob, goblina mamy chyba.
Gdzie?
Nic nie widzę.
Nie, to nie goblin.
Ja też, ja nie, nic nie zobaczycie, mówię wam, nic nie zobaczycie na nagraniu.
Aha, to biega, biega. Fetysz, fetysz.
<laughs> Powiem wam,
Jezus, masakra.
Słuchaj, sobie zaprosiłeś takich gości.
Masakra. Tutaj uważajcie, bo Elita ma spalanie, a to nie zobaczycie nawet, nie?
Jak wyjdziecie, to muci spalanie, znaczy bije.
To nic, nic nie, nic nie widać, nic nie widać. Matko.
Ja tylko patrzę sobie na życie.
<laughs> Żeby nie padło, tak?
Ja na... <laughs> Tak.
A, że, i trzymam rękę na, na, na tym.
O, no.
Na płotce.
Wszędzie da się paść, czy to T sześć, czy to T pięć.
Na podce.
No dobra, czekajcie, może chwilę odpoczynku.
Znaczy ogarnięcia, gdzie my jesteśmy?
Właśnie. Z, już dziewięćdziesiąt
dziewięćdziesiąt siedem procent mamy.
Zaraz będzie.
siedem, zobaczcie, już...
Jeju, jak to idzie.
Ile jest nagrania?
Nie wiem, nie widzę. Ile.
Oj, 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 oj.
Ale ile no, jak zaczęliśmy powiedzmy o dziewiętnastej równo, prawda?
Ale w dobrym...
Z...
A, chodźcie na górę.
Będę, musi będę musiał ustawić, żeby mi pokazywało czas nagrania.
O, elitę tutaj mamy. Uwaga, zamrożenie tutaj na schodach, właśnie,
Uh-huh.
O cholera, o cholera, o cholera.
właśnie, właśnie.
Aj, padłem!
O, nie chcę.
<laughs>
Zamrożenie, właśnie nie widać nic, tak to, totalnie, nie?
Nienawidzę zamrożenia.
Czekajcie, ja tu się bawię z tym, z, gruba, z butcherem.
No, rzeźnika mamy.
Mamy rzeźnika, mamy rzeźnika i zaraz muszę sobie uciec.
O, ładnie, ładnie. Ale naprawdę, ten skill mnicha, to jest jedyne, z czego jestem dumny na mnichu, to jest... Ym, Blizowi świetnie wyszła ta eksplodująca dłoń. Bije takie depsy, że...
O, tak, tak.
O, a to już mam takiego kolegę w duecie, co z nim gram nasz, na wyższym poziomie trudności, to z jednością.
Mhm.
Praktycznie on wszystkie obrażenia zbiera na siebie.
Mhm. No to tak, jakbyś z templariuszem z jednością biegał mniej więcej.
I teore-, teore-, no. On wszystko bierze na siebie i także i nikt z, z nas większego damage'a nie dostaje. A jeszcze jednocześnie ta łapka. Zabijemy zwykłego moba, to elita padnie.
No.
Proszę bardzo, ja dostałem legendę.
Ja też dostałem legendę.
No ja niestety...
Chcesz dostać legendę?
Chcesz, chcesz, chcesz do zidentyfikowania?
To daj zidentyfikuję.
Ha, ha, ha.
Do końca chyba tutaj tą szczelinę, nie?
Zrobimy do końca.
Czekaj, gdzie jesteś, LegioN?
Chwilę ja się tepnę do tego.
Tutaj stoję. Wejdź schodami do góry. Poczekaj, bo ja mam hełm.
Tu jesteś?
Liczcie na to, że będzie dobry.
Masz. A ja mam, ja mam siarkowe buty.
Błogosławiony młot.
Masz, zidentyfikuj.
Pokażcie na czacie, bo chętnie zobaczę, co tam wam poleciało.
Już. O matko. Takie coś. To mój hełm i Irona buty. Masz, łapaj.
Uh-huh.
Hełm, ten hełm czasem podalny, no nie, nie dzisiaj.
Nie, ja, ja uważam, że on jest słaby ogólnie.
A buty, buty, no też taki nie.
A co?
No dobra, weźcie tam sprzedajcie.
Poszliśmy się... Ja się nie muszę sprzedawać jeszcze.
Napiszemy mu, że ca całe robimy.
Mhm.
Tak.
Ja sobie tutaj chamsko twarożek wpierdzielam.
Oj, nieprofesjonalnie.
Wartość merytoryczna materiału traci.
<laughs> Profesjonalnie, panie, panie Ironie, cholera.
Oj, a.
Ja jestem Iron. Panie Legionie.
A mi tutaj taki legend poleci.
Panie Legionie.
No i co taka Dala sobie myśli? No co to jest? O Jezu.
Dobra.
Sekundę, już do was lecę, tylko sferuję. Próbuję od Kadali wydobyć ser.
O, uwielbiam, uwielbiam Archonta.
No. My sobie tu lecimy pomalutku.
Właśnie, Iron. Y, mówi się Archon czy Arkon?
E, wiesz co, e, mówią, mówią tak i mówią tak.
Bo teoretycznie, teoretycznie, no na angielski, tak, no mamy, jak technologia jest, tak, na przykład to technolo...
Powinno się mówić Archont.
nie czytamy technologii, znaczy technology się czyta, bo H jako K, nie?
No.
Tylko nie wiem, czy to jest z angielskiego wzięte, czy z jakiegoś...
Słuchaj, e, kojarzysz streamera Archon e, Wizard?
No, mówiłeś o nim dzisiaj, no tak, tak.
No, to on mówi sam w swoich filmach Archon. Ja słuchałem konkretnie, bo nie chciałem spalić na nagraniu. I powiem ci, że tak mówię na zmianę.
Oho.
Mówię raz mówię Archon, raz mówię Archon.
To żeby ci się nie pomyliło, żebyś dwa razy tego samego nie powiedział.
O, wiesz, zwał jak zwał.
No, wiadomo, o co chodzi, tak.
Ja mam, ja mam Akhana i ja się nie mam gdzie pomylić.
O.
<laughs> Ja mam, ja mam gniew na barbie, ja się nie mam gdzie pomylić.
Wiesz, no ale, wiesz, ale ja specjalnie słuchałem na streamie angielskim, jak to wymawia e, Amerykanin, tak naprawdę,
<laughs>
Mm.
tak? No.
No tak, no tak.
Archon, Archon.
Ja nawet gościa nie kojarzę.
Arkon. A jeszcze mam pytanie, drugie pytanie.
To jest jeden z bardziej znanych streamerów z Diablo. Ostatnio trochę mniej streamuje, ale swego czasu był na pierwszym miejscu.
Tu jest elita.
No, na jednym z trzech pierwszych miejsc.
Sorry.
No mów.
No tu Legionowy zabieramy <laughs> prawo głosu. Znaczy ja mam pytanie jeszcze.
No mówcie, mówcie.
Jeszcze jedno do ciebie mam pytanie.
Walcie śmiało.
Znaczy ogólnie do was.
No.
Y, o, legenda ze skrzynki na ramienniki. Y, Akary jakoś tak potem odkryję.
Tutaj no,
Znaczy dam temu, dam Legionowi. Masz Legion?
Czekaj, bo nie mam miejsca.
Y, a ja będę mówić. Więc tak. Y, niektórzy na, na forach się skarżą, że nie mogą wydropić konkretnych itemów i że...
Na pewno chcesz to zobaczyć?
Y, nie wiem.
Może nie dawaj mi więcej, bo <laughs> ja psuję itemy.
O Jezu. Oje.
Jezus Maria, tu nawet nie ma statu.
To nawet nie ma...
<laughs>
O Jezu.
No, rzadko się zdarza taki dobry. Normalnie item niesamowity.
Także podsumowując naszą krótką gadkę, pozdrawiam gracza Archanioła, co naprawdę robi nam tutaj bardzo dobrą robotę.
Sekundka.
Spokojnie, chłopie, możesz biegać na szóstce tym szamanem.
No, daję, daję.
Eee, gadaliśmy sobie o mnichu, eee, co znerfić, jakie mamy opinie na temat tej postaci. Może przejdźmy teraz do postaci bardziej twardych, na przykład o Barbie. Co powiecie o barbarzyńcy? Czy co jemu się przydałoby znerfić, co nie?
Wiesz co, ja mało się wypowiem na temat barbarzyńcy z tego powodu, że nie gram chwilowo.
No ja rozumiem, ty Barbem ostatnio nie grałeś, tak?
Nie.
Ale...
Się, na czym się nie znam, się nie wypowiadam. Jakbyś coś chciał wiedzieć o wizie, to służę radą.
Dobra, a Kozi? Widzisz, tak samo grałeś bardzo... Ty Barbem, Barbem grałeś w podstawce, ja grałem Wizem w podstawce, tak?
Tak.
Jak wszedł Ros...
Tak.
Oho, proszę bardzo, mamy zakończenie riftu.
Koniec.
Strzelam, że na... nie wiem ile czasu żeśmy nagrywali, tak strzelam dziesięć...
Z dwadzieścia minut.
dziesięć piętnaście było do... do tego, do ziomala tego.
dwadzieścia minut graliśmy.
O, także pogadaliśmy sobie chwilę.
Zobaczysz na nagraniu. Uh-huh.
Może przy, w następnym uda mi się y, ustawić czas, żebym po prostu widział ile, albo po prostu włączę stoper.
Gdzie ja tu jestem? Gdzie ja tu jestem? Tutaj.
Szybko z...
Wiesz co, ja swojego czasu na telefonie sobie włączałem, teraz mam na kamerze. No widzę.
Dobra, okej. No to cóż, mieliśmy Rifta na udręce piątce. Byli ze mną Iron Tom trzynaście, e, mister Cozy oraz,
No, heja, heja.
Rozgadane dzisiaj.
oraz Archanioł, którego niestety na Skype'ie nie było. Dzięki wam bardzo za grę. Mam nadzieję, że odwiedzicie mnie częściej. Eee, zaraz sobie może nagramy następny odcinek, zobaczymy. No i cóż, pozdrawiam wszystkich jeszcze raz, do zobaczenia, do następnego razu. Ocencie, skomentujcie, jak mniej więcej to nam wypadło. No i cóż, bywajcie, na razie wszystkim.
Na razie, cześć.
Siemka.